No kochani, mamy już po wpół do dwunastej, a dokładnie, które tu wskazuje, jedenasta trzydzieści trzy, dwudziestego drugiego grudnia. Mamy już astronomiczną i kalendarzową zimę. dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Mamy dzisiaj czwartek, kochani. Także za dwa dni Wigilia. No, przychodzą paczki. Przychodzą paczki, no jak przychodzą paczki, no to należy je otworzyć. Trzeba przyznać, że cztery paczki wcześniej przyszły. No i są tam w tym garażu, gdzie bzyki. I tak odkładam z dnia na dzień, kiedy je otworzę. Ale, ale będę musiał otworzyć przed Wigilią. A tutaj przyszły dwie paczki. Kurier FedEx przywiózł paczki od pani, jak dobrze przeczytałem, od pani Kasi. Od pani Kasi. Zobaczę jeszcze raz. Tak, moje imię, nazwisko, Jaromin, Trzebiatów, telefon. Dobrze, i nadawca pani Kasia. Pani Kasia, <clears throat> Polska. No, nie będę mówił, jaka miejscowość, bo <clears throat> wygląda mi to może na małą miejscowość, a może pani Kasia nie chce, żeby ją zidentyfikowali. No. Otworzymy. Zaklejona ładnie, widać, że to ręczna robota jest, czyli pani Kasi. To nie jest robota firmy ekspedycyjnej czy hurtowni. Czyli to wygląda, że to jest paczka jakaś indywidualna. Tak. Tutaj jeszcze. No i jak zwykle, kochani, jest moc emocji. Co to może być? Co to może być? A, to jest tak założone. Jak to się zwykle zakłada na zakładkę.
No i co to może być? Zapalę jeszcze tutaj światło. O, żeby było. I zaglądamy. No, żebym nie dostał zawału tylko. To już miałem przedwczoraj sto osiemdziesiąt ciśnienie, wczoraj sto osiemdziesiąt. No dzisiaj zbiłem trochę. O kurde mole. Kochani, puszki. Fering. Raz, dwa, trzy, raz, dwa. Sześć. Sześć fering. Sześć. Dwanaście. Dwanaście. Tutaj dwadzieścia. Dwanaście i sześć to jest osiemnaście. I sześć, dwadzieścia cztery. A tu co to za piksele, pani Kasiu? Co tu za piksele? Tu jest koperta oczywiście. Na potrzeby kotków. Opłatek przyszedł. Zaraz zobaczymy. Jezus Maria. Jezus Maria, co to może być? To chyba namiot jakiś. Co to jest? Co to jest? Takie wielkie. Ho, ho, ho. He, kochani. Fiu, fiu, fiu. Pikselowa bluza. Zobaczcie. Jaka bluza. Ja pierdyle, krokodyle, kochani, zobaczcie. Widzicie? Jo, jo, jo. Kurczę, zaraz ją ubiorę. Ale fantastyczna. Ale fantastyko. Ja kurde. Ja w wojsku byłem, takich nie miałem. O, kurczę. He, he, he. I kaptur jest, kochani. Można na deszcz. O! Kurczę, zaraz kogoś poproszę, żeby mnie sfilmował. Zaraz poproszę kogoś. Ja pierdyle, krokodyle. Takie coś. Takie coś. Franek, on nie kumaty. On mnie nie sfilmuje. Pani Marzenko! Chodź no pani, pomóż. To ja idę do pani.
O, jest ta starsza Pakajowa.
Idzie pani. Nie mam siły już.
Trzymaj, starsza Pakajowa. Tylko nie naciśnij tu na te przyciski, bo wyłączysz. Tutaj łap. I zobacz, pokażesz mnie, jak ja wyglądam w tej bluzie. Właśnie przyszła. Poczekaj.
No.
Całego. Tak, żeby całego ująć to.
O, no.
Nie przekręcaj.
Obróć się, ale wtedy cię fajnie łapie całego.
Widzisz?
Jest dobrze.
No.
No, jest okej.
A teraz ja ciebie złapię. <laughs>
Bożenko, ty miałaś te tabletki na gardło? Mam, mam. Tak?
Zobacz, Mazienko, jak wyglądam.
Ładnie.
Widzisz? Pik, piks, no, piksele. Przysłała mi pani Kasia. Pani Kasia mi przysłała. Ho, ho, ho. Idziemy się pochwalić. O, nie ma. Nie ma. Zobacz, pani kierownik, co dostałem od pani Kasi.
No to super. Poczekaj chwilę. Od jakiej pani Kasi?
A no, internautki.
No to piękna, piękna. Wygląda pan, jakby miał pan z pięćdziesiąt lat.
I to na razie jedna paczka, jeszcze druga paczka jest.
No to super, pięknie. Bardzo, myślę, że
Niech mnie pani obejmie. Tylko tutaj, żeby nie łapać na te przyciski, gdzie są. Tu są przyciski, to nie tu trzymać.
tu trzymać, dobra.
No.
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 No, pięknie, pięknie.
Kurczę. D P S mnie nie ubrał, to mnie internauci ubierają.
No wygląda... No już niech pan tak nie mówi, absolutnie.
No. A kierowniczka mi bluzy nie dała.
No i to jest nagrane, no pięknie, no.
No. A ja, pro...
Kierowniczka bluzy nie dała, no.
A ja prosiłem o bluzę, czy mógłbym na samą Wigilię, na święta do zwrotu oddać. I nie ma odzewu. I to wygląda, że internauci słyszeli, cała Polska słyszała i ktoś się zlitował.
Pan potrafi y, y, ująć za serca internautów.
<laughs> Proszę.
No, mało pan ma?
O, o, zobaczcie, dwa anioły.
No. No.
No, nie mury tworzą.
Wygląda pan lepiej, lepiej niż wszyscy mieszkańcy tutaj w całym D P S-ie.
No, nie mury tworzą atmosferę, tylko anioły tworzą. <laughs> Nie, nie, no pani kierownik miłościwie panująca nam w porządku. A mogę pokazać pani twarz, jaka pani ładna i młoda?
Może pan pokazać.
Zobaczcie, jaka nasza pani kierownik nam się udała ładna.
No.
Lat szesnaście.
Tak, lat szesnaście.
I z,
Pozdrowienia dla wszystkich, wszystkiego najlepszego z okazji świąt.
już, o, i z tytułem prof, tym profesorskim, bo ma okulary. Inteligencja bije aż, aż poraża.
No. Y, przede wszystkim zdrówka dla tych y, pana internautów, bo naprawdę są przesympatyczni i do, tacy dobrzy ludzie, że y, rzadko się takich spotyka.
No dziękuję. Ładnie pani wygląda. No. I, no. No. I pani kierownik jest zaprzeczeniem blondynek. Po prostu.
Dobrze.
No, dziękuję. Oj, oj, oj. No. Kochani, kochani, co my tu mamy? Koniec świata. No. No to idziemy drugą paczkę zobaczyć. Pochwaliłem się pani kierownik i powiedziałem, że jak pani mi nie dała, to mi przysłali. <laughs> Ładnie, ładna kurtka, nie? Proszę, wszyscy mówią, że ładna. Wszyscy mówią. Nawet ci, co zazdroszczą, złośliwcy. No. No to kochani. O, a tu nasza cioteczka śpi. Cioteczka tutaj śpi. Cioteczka śpi. A tutaj kto? Tu książ, mały książę Loluś leży. Tutaj duży książę profesor pułkownik Żbiczek. I tutaj Majeczka. Kochani, Majeczka była dzisiaj ze mną u weterynarza. Zobaczcie, śpi sobie Maja. Tak, Majeczko? No i kochani, z Majeczką jest krucho. Niestety białaczka ma wzdęcia. Temperaturę ma jeszcze normalną, ale, ale, no, z noska ma ropny wyciek. Także no, nie wesoło. I to, kochani, wygląda, że to są, no nie wchodź tutaj, nie wchodź. Że to są ostatnie dni czy ostatnie miesiące. No jeść jeszcze sama je, załatwia się, ale słabo chodzi. Słabo.
No nie chcę więcej mówić, bo aż przykro mi, kochani. Na kurteczkę kładziemy. Dobra, piękne. Pani Kasiu, ależ pani mi dogodziła. A mnie żona tak nie dogodziła jak pani. No, czekaj, kochani ciutki. Tak. Tu zobaczymy, co jest tu. Kochani, co my tutaj mamy. I co my tu mamy? Opłatek mamy. Kochani, mamy opłatek. O, widzicie? O, ładny, ładną karteczkę świąteczną mamy. Bardzo ładną karteczkę świąteczną. Super ładną świąteczną mamy karteczkę. Zawału nie dostałem? Chyba nie. Chyba jeszcze nie, ale no taka, taki ładny tego kolorowy opłatek. Kochani, to się podzielimy z kotkami tym opłatkiem. Także Bóg zapłać. Pani Kasiu, Bóg zapłać. Oj. Kochani, trochę wybaczcie mi, ale nie najlepiej się czuję. Ostatnio miałem przez kilka dni sto osiemdziesiąt ciśnienie na sześćdziesiąt pięć. Także zacząłem trochę jakby zbliżać się do zawału czy udaru. No i się zastanawiałem też, co jest tego przyczyną. I odnalazłem przyczynę, kochani. Na Allegro, kochani, kupiłem cztery kilogramy cappuccino z magnezem, żeby mieć na pół roku. Ale zamiast na pół roku, to ja ćpałem te cappuccino z magnezem jak małpa kit, kochani. Jak małpa kit, bo zobaczcie. Taki baniaczek mam. zero przecinek dziewięć litra. O, widzicie? To ja po prostu ten baniaczek piłem jeden za drugim. Dzień, noc. I prawdopodobnie to od tego tak mi poszło w górę, bo odstawiłem, przestałem pić. Zacząłem pić meliskę, herbatkę.
Zaraz pokażę, jaką to meliskę. Gdzie ona jest, ta moja meliska? Tutaj jest. O, taką, taką meliskę zacząłem pić. Widzicie? Lipton. Meliska Lipton. O, takie saszetki. Melisa z wiśnią, dwadzieścia torebek. Ale to mi przysłano, kochani. Przysłano. Także dziękuję, Bóg zapłać. No i dzisiaj ciśnienie zmierzyłem rano. sto trzydzieści siedem na sześćdziesiąt pięć, puls siedemdziesiąt jeden. No ale zapisałem się też do lekarza. Tylko że jak lekarz był, to ja z Majeczką byłem u weterynarza. Pan weterynarz powiedział, gdyby Majeczka już źle się czuła i się dusiła, miała problemy z oddychaniem, to nawet jeżeli to będą święta, to mam do niego es em es a wysłać i przyjechać. O. No i kochani, tu mamy drugą. I cóż tu mamy? Ha, kochani, Royal. Royal mamy, Royala. Ale ładny kot, jasny. Piękny kotek. Piękny. Royal. O Jezus Maria, jaki wielki. No, cały worek. Cały worek Royala, kochani. Ile tu jest kilogramów? Piękna paczka. Uj, nie mogę uradzić. O, jest wreszcie. Jest wreszcie. Royal. No to same luksusowe, kochani. dziesięć kilo. O, tu jest dziesięć kilo. Widzicie? Karma sucha, coś pięknego. No, pani Kasiu, nie wiem, skąd to pani takie Royal Canin, no. Czyli to firma światowa, uznana, kurczę. W, Koszal-, w Kołobrzegu doktor Kolman. Ona jest przedstawicielem chyba też tej firmy i tam sprzedaje wyroby, znaczy karmy, wszelkie rzeczy tej firmy właśnie Royal. Tak, teraz tak. I zaraz tu Kiciusiowi zrobimy domek, zabawkę.
Zobaczcie, jak się bawi. Kiciurek się bawi. No, baw się, baw. Bo cię wystraszyłem, nie? Mały książę, baw się, kiciurku. No. Zaraz mu zrobimy dziureczki. A gdzie ten scyzoryk? Ja położyłem. Gdzieś tu położyłem go. Ale numer. A jest tutaj. Jest tutaj. Zaraz dziurkę wcinamy. O. Masz. Masz, kiciurku. Masz się baw. No. To wyrzucimy. To też wyrzucimy do kosza. A to pójdzie do bocianówki. Zaniesiemy to. Tomek, widziałeś, jaką kurtkę dostałem?
No, Widziałem, widziałem.
Jaką bombową? Kurczę, Molek. Jakbyś chciał na nią popatrzeć, to ja ci pozwolę na nią popatrzeć za darmo.
Fajna, fajna.
Nie? Widziałeś, jakie piksele? Kurczę, wygląda jak samolot odrzutowy też w piksele. Jo, jo, jo. Piękne rzeczy. Tam dobra nosia pani Kasia. O.
Jutro wjeżdżam.
No.
Mówiłem panu?
Co?
Jutro wjeżdżam.
Jutro, tak? O kurczę, no.
Pociągiem jadę.
To do mojego miasta.
O, mówiłem panu, nie?
Ja na, ja na słonecznym zachód, a ty?
A ja nie wiem, gdzie tam mieszka.
Nie wiesz, gdzie tam.
Łażę, no.
No. No dobra. To baw się dobrze. Bądź grzeczny. I myj... Bądź grzeczny i myj nogi. No to tyle, kochani.
Isn't life so amazing? Sometimes it can get crazy, but hey, that's okay. We've got another day to make mistakes and say sorry. There's no sense in our worry, 'cause all we can do is try our best to make it through with love.